Fonorama.
Dzień dobry lub dobry wieczór, mówi Kuba Kapral. Oto drugi odcinek podcastu Fonoramy Co mi zrobił dźwięk. Moją gościnią jest Agata Stanisz, antropolożka dźwięku. Czym zajmuje się antropolożka dźwięku?
Antropolożka dźwięku. To jest taka nazwa, którą ja bardzo lubię, ale niekoniecznie jest stosowana w środowisku, z którego się wywodzę, czyli w środowisku akademickim. Ale rzeczywiście istnieje coś takiego jak antropologia dźwięku, e, która pojawia się pod koniec lat osiemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych jako taka odpowiedź e, no właśnie antropologów, e, antropologów i antropolożek społecznych na antropologiczne zainteresowanie muzyką. Okazało się, że istnieje potrzeba szerszego i głębszego, tak, przyglądnięcia się temu, czym jest, czym jest dźwięk, a pojęcie muzyki po prostu zawężało. I nie odpowiadało przede wszystkim no, działaniom badawczym, które koncentrowały się na poetyce, języku, ale też na dźwiękach otoczenia. Antropolodzy w którymś momencie zaczęli robić field recordingi. I stąd antropologia dźwięku. <laughs>
Mhm. Czy to y, akustemologia jest y, odmianą antropologii dźwięku, czy...
Dokładnie tak. Antropologia dźwięku i akustemologia to są takie dwa, dwa pomysły, dwa pojęcia, które zostały ukute przez tą samą osobę, przez Stevena Felda. Um, akustemologia jest, no jak sama nazwa sugeruje, jest dźwiękową wersją epistemologii. I to jest coś, co pojawiło się na bazie badań, które prowadził w, w Papui Nowej Gwinei, na równinie Bosawi, wśród społeczności Kaluli. To jest społeczność, która żyje w bardzo specyficznych z naszej perspektywy warunkach akustycznych, bo jest to las tropikalny. Więc słuch, zmysły słuchu, dźwięk jest o wiele bardziej znaczący niż wzrok. W lesie tropikalnym po prostu nie widać, nie da się komunikować z rzeczywistością patrząc. Jest przede wszystkim zielono, więc to jest społeczność, zresztą nie tylko ta, tak, każda, która żyje w, w lasach tropikalnych, bazuje przede wszystkim na, na dźwięku, więc ta akustemologia jest taką, no, jest sposobem budowania wiedzy o świecie na bazie właśnie doświadczeń dźwiękowych.
Mhm. To jak ważnym będzie dźwięk w dżungli miejskiej?
Och, to jest, to pojęcie akustemologii jest dość trudne do zastosowania w naszym kontekście społeczno, społeczno-kulturowym. Ja sobie zrobiłam taką próbę, um, chciałam sprawdzić, jak to działa, jak ta akustemologia działa w badaniach, które prowadziłam. No właściwie to już prawie dziesięć lat temu. To były badania, które prowadziłam w środowisku kierowców ciągników siodłowych, potocznie zwanych tirowcami. Ale myślę, że udało mi się. Udało mi się dojść do tego, w jaki sposób właśnie ta wiedza o, o tej rzeczywistości, w której kierowcy są, jest, jest budowana w oparciu właśnie o dźwięk. Przy czym ten dźwięk jest no, <laughs> zupełnie czymś, czymś innym, jest inny, tak, niż, niż w przypadku tego, czego można doświadczyć w lasach tropikalnych, bo jest to dźwięk bardzo głośny. To jest przede wszystkim hałas, ale ten hałas jest znaczący, jego rodzaje, tak? E, okazały się być no, roz, roz, rozmaite. E, e, I rzeczywiście udało mi się przełożyć jakby to życie takie codzienne, pracowe e, tego, tego środowiska na taką reprezentację dźwiękową. I tutaj powrócę do tej antropologii dźwięku. Antropologia dźwięku dla mnie w moim wykonaniu jest przede wszystkim um, sposobem na e, tworzenie reprezentacji, które nie będą e, tekstowe, tekstualne, wizualne, ale będą reprezentacjami um, właśnie dźwiękowymi. Jest to, jest to trudne, dlatego że akademia um, um, ogólnie, tak, biorąc szeroko ją rozumiejąc, właściwie jest niekompetentna w odbiorze, tak, takich, takich reprezentacji z różnych względów, od logistycznych, tak, technicznych, po no właśnie takie bardzo mocne przywiązanie jednak do okulocentryzmu, do tego, że musi być tekst.
Kolega może tam przedłużyć na te Bobolice, jak tam wyglądało? W Mostowie, kolego, inspekcja tam stoi jak na skrzyżowanie na Drzewiany. Ja Bobolice? Tak, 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 na Bobolice, kolego.
Naszej rozmowie towarzyszą dźwięki z nagrań terenowych Agaty Stanisz. Wracając do, do tego miasta, czy się pomylę, jeżeli powiem, że ta główna warstwa dźwiękowa miasta to jest jednak hałas i opresja hałasem?
No tak, dźwięk jest opresyjny. Nie? Mm, oczywiście, no nie, nie bez przyczyny mówi się o czymś takim jak hałas, tak?
I zanieczyszczenie hałasem.
Akustyczny i zanieczyszczenie. No, dokładnie, dokładnie tak. Um,
Co wpływa na jakość życia, na zdrowie i psychiczne, i fizyczne. Co, y, są badania, aczkolwiek zanieczyszczenie dźwiękiem nie jest tematem nagłówków głów, y, wydań me- medialnych i nie, nie mówimy o tym za często.
Nie, aczkolwiek jest to coś, co jest uregulowane też prawnie, tak? W, są prze, <laughs> przepisy Unii Europejskiej, które nakazują w tych większych ośrodkach miejskich chyba co cztery lata prowadzić takie, takie badania akustyczne.
I o tym mało kto wie.
I one są i rzeczywiście pokazują um, postępujące zanieczyszczenie. To jest dokładnie tak samo jak ze światłem. Nie? O świetle to już w ogóle się nie mówi. Um,
Tak, to jest już nisza niszy, świat, to jak, jak świecimy mocno i zabieramy nocy noc. E, Okej. Ja bym chciał teraz przejść do drugiej części naszej rozmowy, która będzie bardziej może prywatna. Co tobie zrobił dźwięk i czy są jakieś dźwięki, które tobie coś faktycznie zrobiły?
To jak się domyślasz, <laughs> muszę wrócić do dzieciństwa.
No zazwyczaj tak to się kończy, czyli zaczyna, że wracamy do, do dzieciństwa.
<laughs> Tak, tak to jest. Co zrobił mi dźwięk? No, ten dźwięk uwarunkował chyba to, czym się zajmuję i w jaki sposób percypuję rzeczywistość, czym się zajmuję w sensie, w sensie zawodowym, między innymi właśnie tą antropologią dźwięku. I te dźwięki, które ukształtowały mnie, to przede wszystkim szum. Szum radia, radyjka. Jestem osobą z lat osiemdziesiątych, miałam taką małą unitrę. I, I ona zawsze mi szumiała w nocy. Nie byłam w stanie zasnąć bez niej. To też wiązało się z tym, że bardzo mocno pragnęłam spotkać istoty pozaziemskie, <laughs> tak zwane U F O. Więc wydawało mi się, że te wszystkie częstotliwości, szumy, dziwne, dziwne zawirowania właśnie częstotliwości, które gdzieś tam odbierałam, wyginając antenkę w tej, w tej unitrze, że, że w jakiś sposób ich, ich usłyszę. I, i to jest coś, co nadal też istnieje w moim, w moim życiu, bo oprócz tego, że antropologią dźwięku się zajmuję, to zajmuję się też antropologią U F O. <laughs> Więc to się gdzieś tam, gdzieś tam splata.
Говорил, который тайно готовится близ Москвы.
Szum radia, ale też szum, szum wody, dlatego że mój dom rodzinny jest położony nad górskim potokiem. Jestem z Karkonoszy i to jest coś, co słyszałam nieustannie. No, deszcze, de, de, deszcze, tak, roztopy. Dodatkowo jeszcze przy moim domu jest, jest wodospad, który jeszcze bardziej podkręcał ten, ten, ten hałas. No i wiatr, feny, których już nie ma niestety, które też, też mocno szumiały. Więc, więc przede wszystkim szum i to chyba spowodowało takie no moje umiłowanie właśnie do dźwięków, które, no, które są hałasem jednak. Tutaj powrócę do tych nagrań, które, które wykonywałam, będąc wśród kierowców ciągników siodłowych. No ja byłam zachwycona, tak, tymi wszystkimi takimi industrialnymi, dronizującymi, tak, dźwiękami. Lubię to, tak? I dlatego też jestem bardziej field recordistką, która koncentruje się właśnie na hałasach, na tym... Powiedziałabym, że jestem field recordistką miejską, czyli no nie nagrywam ptaszków i, i natury, raczej, raczej to, co, to, co my produkujemy. A jeszcze, jeszcze fajniejszy jest styk, tak, to miksowanie się właśnie tych dźwięków, które mają to pochodzenie nieantropogeniczne z tymi antropogenicznymi, bo to tworzy taką, taką nieoczywistość i, i fajnie opowiada o tym, w jakim, w jakiej rzeczywistości jesteśmy, w jakim świecie jesteśmy. Nie?
Bardzo ci dziękuję, bo przypomniałaś mi, że ja w dzieciństwie też nasłuchiwałem U F O przez radio. Zupełnie tego nie pamiętałem, ale twoja opowieść y, y, odkryła mi karty dawno już zakryte pamięci, że faktycznie spędzałem dużo czasu przy radyjku i na krótkich, długich, na wszelakich y, y, częstotliwościach nasłuchiwałem obcych. Tak, to było cudowne zajęcie. Ja jeszcze tak opowiadasz o tirowcach, czy było ciężko z nimi pracować?
Nie.
No właśnie tak też pomyślałem, że mogli być bardzo chętni, że ktoś w ogóle interesuje się ich środowiskiem pracy i że to dla nich samych było, było ciekawe spojrzenie może od innej trochę strony.
Yy, tak, na, na pewno, na pewno trochę jest tak, że niezależnie od tego, z kim współpracujemy jako tak antropolożki, antropolodzy, to, yy, to właściwie wszyscy, wszyscy lubią, tak, być w, w pewnym momencie w centrum, w centrum zainteresowania. To, to jest jakby jedna, jedna rzecz. Ale z tym, z tym nagrywaniem, tak, w, w, no, w ich robocie, to, to było dość zabawne, bo właściwie długo nie wiedzieli, o co, o co mi chodzi, tak? Co ja robię z, z jakimś włochatym mikrofonem. Byli święcie przekonani, że, że jestem, że jestem jakimś szpiegiem, tak? I monitoruję <laughs> na przykład, czy nie dokładnie tak.
Czy nie oszukują na tacho i...
<laughs> Dokładnie tak. Um, no, a nie byłam w stanie też wszystkim wyjaśniać, o co, o co chodzi, dlatego że no, to była taka praca jednak w, w, w ruchu, tak? To było jednak przemieszczanie się z miejsca, z miejsca na miejsce.
Mhm. A najbardziej takie niezwykłe dla ciebie nagranie, które masz w swoich zbiorach?
Stalownie. Zdecydowanie stalownie. No właśnie ta, te badania dały mi możliwość wjeżdżania, tak bycia w takich miejscach, do których normalnie bym się absolutnie nie dostała, więc razem z tymi, z tymi, z tymi ciągnikami, będąc w tych ciągnikach siodłowych, byłam, byłam w stanie zobaczyć jakby ten taki backstage wytwarzania właściwie no, tych dóbr, które cały czas gdzieś tam konsumujemy. To było bardzo ciekawe i stalownie takie naprawdę potężne z, z tymi suwnicami, które w, w różnych rytmach tak pracują. No i oczywiście ten metaliczny dźwięk tych przepotężnych sztab. No magiczne, magiczne.
Hmm. Czy dobrze zgaduję, że ludzie sobie na pogrzeby zamawiają różne piosenki i u ciebie byłaby to stalownia?
<laughs> Być może. <laughs> Chociaż, chociaż właśnie wracając wspomnieniami do, do tych, tych, tych pisków yy, radyjkowych, yy, być może to. <laughs>
Okej, okej, to za- zapamiętamy. <laughs> Zapamiętamy. Rozmawiałem z antropolożką dźwięku Agatą Stanisz. Dziękuję i słuchajcie kolejnych odcinków podcastu Fonoramy. Co mi zrobił dźwięk? Dzięki.
Dzięki.